Siemanko, z tej strony Polski Chomik, ze mną jest Piotrulix!
Siemanko.
Witamy Was. To jest taki krótki vlog, bo chciałem powiedzieć, że przeniosłem się ze starego kanału na nowy i będziemy teraz więcej nagrywać. Dłuższe odcinki będą. I na pewno będę Was prosił, żebyście oglądali.
No.
Zapraszam na kanał tego pana, Piotrulix 2004.
Jeszcze nagramy na starym odcinku taki jeden odcinek, że się przenieśliśmy.
No.
To taki bardzo krótki niby vlog, nie?
Niby vlog. Agario, jo, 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 jo. Piotrek zaraz coś założy. No zakładaj.
YouTube Master jestem, tralalala.
<laughs> Wy moje ziomeczki.
Kamil Paliniewicz.
Jak dobrze cię widać? Dobrze cię widać. Tylko stawaj pod słońce, będzie ci ładniej. <laughs> No. Dobrze.
Przenieśliśmy się na nowy kanał, Janie.
Ja tak?
Janie, panie Janie.
Jak co, mamy nowy kanał, zapraszamy na...
Nie, nie zapraszamy, bo to ukryty kanał.
Żartuję.
Nie, no dobra, możemy zaprosić, ale nie na nowy kanał.
Ukryty. Zapraszamy na... Czekaj, jak to było?
<laughs> No nie wiem.
Szafirowe smoki.
Nie szafirowe.
Nie. Szkarłatne. Szkarłatne X smoki X.
Szkarłatne też zawsze zapowiadam. Szkarłatne X, Smoki X.
Dokładnie.
I trzeba będzie zasubskrybować nasze.
No tak.
Na Adlej Kupa. Dobra, zaczynamy unboxing naszego pięknego soku malinowego.
Soku z malin. <laughs> Za smoki.
Słodkie.
Jest godzina 18:50.
Nie wiadomo, kiedy się wrzuci ten film.
Ale jak nagrywamy, jest 18:50 i tak, 50 groszy.
Pisiot. Groszy.
I zaraz będę kończył. Tylko wam chcę jeszcze coś pokazać.
<laughs> To jest śmieszne. Śmieszne, wuj. Pokaż moje ryby stąd. Żeby ci telefon do wody nie wpadł.
Właśnie wiem.
Woju! Patrz, pokaż to. <laughs> XD, XD, XD.
XD.
Zapraszamy na kanał Ekstremalni Polska.
Nie, nie zapraszamy.
Przez X.
Nie zapraszamy.
E, X, 4, M, A, N, I Polska.
Nie zapraszamy.
Wigre, wigre, wigre.
Tu, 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 tu.
Bu, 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 bu.
Dobra, my się żegnamy z wami. Do zobaczenia.
Na razie cześć pompa.
Cześć.